Siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym filmiku. I dzisiaj przesadzimy sobie również do hydroponiki mojego Philodendrona Sqamiferum. Yy, zabiorę mu też tą drabinkę, bo ona była dosyć taka niestabilna, on już był za duży na nią. I dodamy mu paliki z mchem sphagnum. Także zapraszam do oglądania. No i tutaj podwyższyłem trochę tempo, żeby ten filmik nie był po prostu za długi. I tutaj przygotuję sobie trzy paliki na początku, które napełnię sphagnum. To są te paliki, które kupiłem jakiś czas temu na Amazonie. Do zestawu wchodziły jeszcze te takie plastikowe karteczki, na których możecie sobie napisać, jaką macie roślinkę. Oprócz tego jeszcze trzy takie tasiemki, no i te odnóżki właśnie, które się montuje do tych palików i wbijasz się po prostu do ziemi albo do, w moim przypadku, do keramzytu. Ja na początku sobie przygotowałem trzy paliki, ale potem stwierdziłem na końcu, że jeszcze dodam jeden palik, także w sumie zużyłem moje wszystkie paliki. Dwa mam jeszcze w mojej Monsterze Variegacie. Te paliki kosztowały, nie wiem, chyba dziesięć euro. Także to się opłaca. No i tutaj napełniam właśnie pierwszy palik. Tak jak wspominałem w którymś filmiku, ja sobie tu tak nie za dużo po prostu pcham tego mchu, żeby, żeby mi się tam nie zapchało nic. Potem sobie trochę skorzystałem z tego, z tej, z tej nóżki i przepchałem bez żadnego w sumie problemu ten mech dalej. No i z jednej strony do połowy sobie napełniłem, później z drugiej strony do połowy. No i tak prezentuje się już całkowicie napełniony mchem palik. Bardzo fajne są te paliki, naprawdę Wam je polecam. No i tutaj jest ta końcówka, do której, ta łącząca końcówka, która łączy właśnie dwa paliki ze sobą. Tutaj, żeby Was nie zanudzić, jak napełniam pozostałe paliki, to przejdziemy sobie do następnego kroku. No i tutaj już mam przygotowane trzy paliki. W sumie zużyłem cztery, tak jak już wspominałem. Nawet y, gdybym miał piąty, to chyba bym ten piąty też zużył. Ale zamówię sobie za niedługo kolejną partię tych palików i wtedy ewentualnie dodam do tego Squamiferum jeszcze ten piąty palik. No i tutaj następuje teraz łączenie wszystkich palików ze sobą. Jest to naprawdę bardzo proste. Tak to się prezentuje.
No i tutaj pokażę Wam, jaką doniczkę i jaką osłonkę zużyję właśnie do przesadzenia tego philodendrona. Ta doniczka jest kupiona w Action, one są pakowane po trzy albo po cztery sztuki i kosztują chyba ze dwa euro w Action. One są zazwyczaj dane na wiosnę, a tutaj jest taka osłonka, bardzo mi się spodobała ta osłonka, ona jest na pewno bardzo stara. Ja ją mam z odzysku, bo tutaj Niemcy często właśnie robią wystawki i ja sobie tam szukam właśnie jakichś fajnych <laughs> osłonek na doniczki. No i tutaj właśnie jest jedna z takich osłonek. Tutaj widzicie, ta osłonka jest troszkę mniejsza niż ta doniczka, ale mi to wcale nie przeszkadza, bo y, potrzebowałem taką właśnie wysoką doniczkę do tego Squamiferum, żeby, żeby ta roślina się po prostu tam trzymała y, w, te, w tym keramzycie. Tutaj możecie zobaczyć, że wyciągam właśnie taką gąbeczkę. Ona <laughs> miała za zadanie stabilizować właśnie tą, tą mniejszą doniczkę w tym, w tej osłonce. I tutaj teraz rozcinam trytytki i trytytki w sumie też mi się sprawdzają bardzo dobrze do podwiązywania roślin. Ale jakbym miał wybierać teraz, to bym wybrał w stu procentach tą tasiemkę. Tym bardziej, że ono też jest prawdopodobnie wielokrotnego użytku. Natomiast jak już trytytkę zaciągniecie, no to już nie ma odwrotu. Trzeba ją później rozciąć. No i jak uwolnię tutaj tego philodendrona, to wyciągnę tą drabinkę. Te drabinki też mi się fajnie sprawdzają przy innych roślinach. No i zobaczycie zaraz, jakie ten philodendron ma fajne korzonki. Teraz możecie zobaczyć malutki korzonek, który już wychodzi z tej starej doniczki. Ja ten keramzyt oczywiście zużyję jeszcze raz. Nie widzę powodu, żeby wyrzucać ten stary keramzyt. No i tutaj dla porównania ta nowa doniczka, ona zdecydowanie jest większa od tej starej. Ja właśnie zależało mi, żeby ona była wyższa, bo po prostu chciałem, żeby ten philodendron był stabilny. Tutaj teraz przybliżę Wam trochę ten korzonek. On jest stuprocentowo już hydroponiczny. No i tutaj delikatnie teraz wysypię sobie ten keramzyt z doniczki. Było w ogóle mi ciężko z tym philodendronem, bo on jest strasznie długi, nie chciałem go złamać. Także musiałem się bardzo delikatnie z nim obchodzić. No i tutaj zaraz Wam pokażę bryłę korzeniową.
Te ciemne korzonki to są po prostu stare korzenie, one nie są zgnite. Z nich zresztą wyrastają młode, już stuprocentowo hydroponiczne korzenie, także to był naprawdę miły widok i wszystko z bryłą korzeniową jest w porządku. No i tutaj sobie napełniam tą nową doniczkę keramzytem. Tak gdzieś do niecałej połowy. Tutaj możecie zobaczyć zresztą, że to nie jest taka typowo hydroponiczna doniczka. Ja w sumie takich nie używam. Mam parę doniczek, które <laughs> zrobiłem sam, w sensie powycinałem po prostu po bokach też otwory, no i zrobiłem takie ala hydroponiczne doniczki, natomiast no, mam też parę roślin w takich zwykłych doniczkach, właśnie podobnych do tej nowej tutaj. No i też roślinki sobie jakoś radzą. Tutaj zapomniałem o tym paliku, najlepiej go wsadzić od razu na samym początku i dopiero później zasypywać doniczkę keramzytem. No i tutaj próbowałem ustabilizować jako, jakoś w miarę ten palik. Po czym oparłem sobie go o wiaderko. No i tutaj teraz następuje sadzenie mojego filodendrona. To też nie było łatwe, bo tutaj trochę ten palik mi się osuwał. Ten filodendron też jest długi, także musiałem uważać, żeby go nie złamać. No i tutaj jak już wszystko będę miał tak jak chcę, żeby się wszystko fajnie trzymało, to będę zasypywał resztę keramzytem. Tutaj wam chciałem jeszcze pokazać, że za bardzo cudowałem z tym filodendronem, no i nie obyło się bez strat. Niestety urwałem mu liścia. Szczęście w nieszczęściu to był taki z uszkodzeniami mechanicznymi liść, no ale i tak było mi <laughs> bardzo przykro, że, że mi odleciał ten liść, no i no ale trudno. No i tutaj jak już mam ustabilizowaną roślinkę, to zacznę ją zasypywać keramzytem.
No i to jest w sumie już przedostatni etap z przesadzania tego filodendrona, czyli podwiążę sobie go tymi tasiemkami do palika. No i kiedy mam roślinkę przymocowaną do palika, wkładam ją do osłonki, robię drobne korekty palika, użyję jeszcze trochę keramzytu, żeby uzupełnić jakieś tam braki. No i w sumie zostaje tylko zalanie wodą. Ja wodę używam ze swojego akwarium, ona mi się bardzo dobrze sprawdza. No i w sumie to by było tyle w tym filmiku. Ja zapraszam Was oczywiście do subskrypcji mojego kanału, zapraszam Was również na mojego Instagrama Bloomensky. No i będzie mi bardzo miło, jak zostawisz jakiś miły komentarz, zostawisz łapkę w górę, to mnie naprawdę motywuje. No i teraz jeszcze na koniec przebitki, jak ten filodendron prezentuje się w całej okazałości. Dzięki, trzymajcie się, cześć.